Gromda TV, a razem z nami Szeli. Powiedz, jesteś pod wrażeniem tego pojedynku finałowego?
No mega, kurwa, co za walka, nie? To walka na poziomie mistrzowskim, naprawdę. Mateusz dał radę w chuj, kurwa. Już ze mnie zszedł ten stres, bo to jest masakra, nie? Jak ktoś jest ci bliski, to jest, no kurwa, nie do pomyślenia. Już wiem, co przeżywają moi bliscy, jak ja walczę, nie? Więc naprawdę szacun dla Mateusza, zrobił kawał dobrej roboty.
Wierzyłeś w niego cały czas, czy był taki moment kryzysu, że pomyślałeś, że może tego nie wytrzymać, bo Wasyl naprawdę postawił dobre warunki?
Wiesz co, Mateusz jest takim zawodnikiem, że kurwa, jak jest w opałach, to tak jakby wrzuca kolejny bieg, nie? I dalej robi swoje. I widziałem, że tam miał troszkę kryzys w tej trzeciej rundzie, ale mega dobrze z tego wybrnął i dał radę. Także cieszymy się, no w chuj, nie?
Znasz się dobrze na treningu, powiedz, jak się robi taką formę, bo chłopaki mieli jakby nieskończony gaz. Jeszcze, jeszcze kolejny bieg i większość osób zmęczyłoby się pewnie po pierwszej rundzie.
Wiesz co, to jest naprawdę poziom mistrzowski, nie? Mateusz jest, no Mateusz trenuje, nie wiem, z 20 lat, nie? Więc naprawdę no, takich rzeczy nie jesteś w stanie wytrenować w rok, dwa, trzy, tylko naprawdę lata, lata ciężkiej pracy i tutaj mamy efekty, nie?
Jak w ogóle na tobie robi wrażenie klimat Gromdy? Lubisz ten klimat?
Wiesz co, mega fajnie to wszystko wygląda. Mega fajnie jak się ogląda, ale jak już by się walczyło, to troszkę inaczej, nie? A wiesz, tutaj są te ciosy takie, które naprawdę robią spustoszenie na ciele, w organizmie, więc naprawdę szacun dla wszystkich chłopaków, którzy tutaj walczą, bo widać ewidentnie, że zostawiają tutaj kawał serducha, kawał charakteru i naprawdę no dają radę, dają radę.
Miałeś okazję pooglądać coś turnieju? Widziałeś Glebę?
Widziałem, tak, no mega fajnie się zaprezentował, nie? Zresztą Gleba to jest no dobry zawodnik, on tam ma, kurde, chyba z 200 walk, nie? Na swoim koncie, więc no jak zawodowiec, nie? Zrobił, wyszedł, zrobił swoje i idzie dalej, nie?
Widziałbyś się kiedykolwiek w takiej formule na gołe pięści?
Wszystko zależy z kim, na pewno, bo no mówię, ja tutaj na pewno jest wielu chłopaków, którym nie dorastam do pięt, jeżeli chodzi o umiejętności, ale myślę, że jakby jak dali jakąś fajną propozycję i fajnego zawodnika, to jesteśmy w stanie to zrobić. Wiadomo, tacy ludzie jak ja, można powiedzieć, gdzieś tam wynoszą ten sport z tak zwanej piwnicy, nie? Żebyś po prostu pokazujemy, że jest takie coś jak Gromda, że tam zostawia się charakter i możemy to zaprezentować szerszej publiczności, nie? Więc wydaje mi się, że dla Gromdy, jeżeli chodzi o promocję, to jest to fajne, nie? Wiadomo, że tam ludzie będą różnie psioczyć na to, że my tam walczymy, tam klauni, nie klauni, etc. Ale muszę też zrozumieć to, że my też się wszystkiego uczymy praktycznie od zera, nie? I też nie mieliśmy okazji walczyć amatorsko, żeby to wszystko tak jakby przerobić, tylko od razu jesteśmy wrzuceni na głęboką wodę, nie? Więc no wiadomo, no różnie na to patrzą, ale w każdym razie wydaje mi się, że na plus dla takiej organizacji.
Super, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.